Technik usług kelnerskich wykonuje czynności związane z obsługiwaniem gości indywidualnych oraz imprez okolicznościowych, rodzinnych i biznesowych. Sporządza oraz porcjuje potrawy i napoje w części handlowo-usługowej. Rozlicza usługi kelnerskie i usługi gastronomiczne. Planuje oraz organizuje dodatkowe usługi gastronomiczne, na przykład przyjęcia okolicznościowe, usługi cateringowe. Planuje i nadzoruje pracę kelnerów i innych pracowników części handlowej zakładu gastronomicznego, na przykład barmanów, baristów. Praca w zawodzie technik usług kelnerskich daje możliwość znalezienia pracy w krótkim czasie, możliwość ciągłego doskonalenia zawodowego, możliwość poznawania ciekawych ludzi, niepopadanie w rutynę, każdy gość jest inny, bezpośredni kontakt z ludźmi, możliwość założenia własnej firmy, elastyczny czas pracy, dofinansowanie posiłków, zniżki na firmowe produkty i usługi, możliwość podjęcia pracy za granicą. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie technik usług kelnerskich może podejmować pracę w zakładach gastronomicznych typu żywieniowego, jak restauracje, bary, jadłodajnie, wagony restauracyjne. Zakładach gastronomicznych typu uzupełniającego, jak kawiarnie, cukiernie, winiarnie, puby, bary rozrywkowe. Zakładach branży turystyczno-wypoczynkowej, do których zalicza się między innymi hotele, statki rejsowe, obiekty spa. Firmach oferujących organizację imprez okolicznościowych, takich jak centra bankietowe i konferencyjne, sale bankietowe. Ponadto może awansować na stanowisko kierownika sali po uzyskaniu doświadczenia zawodowego, kompetencji organizacyjnych oraz w zakresie zarządzania małymi zespołami pracowników. Założyć i prowadzić własną działalność w zakresie obsługi imprez okolicznościowych, organizowania szkoleń branżowych. Dalej się kształcić w kierunkach związanych z gastronomią, hotelarstwem lub protokołem dyplomatycznym. Rozszerzać kompetencje zawodowe poprzez kształcenie się w zawodach pokrewnych. Doskonalić umiejętności, uczestnicząc w branżowych szkoleniach, konferencjach, jak również warsztatach tematycznych dotyczących działalności usługowej zakładów gastronomicznych, technik sprzedaży, towaroznawstwa napojów bezalkoholowych, na przykład wody mineralne i alkoholowych. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą kelner, starszy kelner, pomocnik kelnera, kierownik sali, menadżer, lider, a do zawodów pokrewnych, w których może podejmować zatrudnienie, należą barista, barman, sommelier.